Zadanie gęsi. W tym zadaniu maksymalnie 100 tysięcy gęsi ścigało się na prostym odcinku. Każda z tych gęsi miała pewną ustaloną pozycję początkową oraz pewną prędkość, z którą się poruszała. Pozycje początkowe były nie większe jak 10 do 9, prędkości tak samo. Tutaj mamy przykład, w którym na drugiej pozycji stoi gęś poruszająca się z prędkością 6, na czwartej gęś poruszająca się z prędkością 4, na piątej gęś poruszająca się z prędkością 5 i na dziewiątej gęś poruszająca się z prędkością 4. Wszystkie te gęsi poruszają się w prawo i pytanie jest, po ilu sekundach gęsi ustawią się tak, że najszybsza gęś będzie z przodu, druga najszybsza będzie druga w kolejności, a najwolniejsza będzie ostatnia. W tym wypadku ta gęś, która jest najszybsza, 6, musi wyprzedzić aż 3 gęsi. Ta gęś nie wyprzedzi żadnej gęsi, ta gęś musi wyprzedzić gęś o prędkości 4. W ogólności zatem, jeżeli mamy 10 do 5 gęsi, to jeżeli mamy n gęsi, to być może gęsi będą musiały wykonać manewr wyprzedzania około n kwadrat razy łącznie. Dla każdej pary gęsi, na przykład dla gęsi, która stoi na pozycji 2 i 9, zatem różnica między nimi to 7 odległości, a ta porusza się z prędkością 6, ta z prędkością 4, więc różnica prędkości to 2. W ten sposób możemy obliczyć, kiedy one ustawią się w odpowiedniej kolejności. Zatem po 7 drugich sekundy gęść z lewej prześcignie gęść z prawej, co jeżeli weźmiemy, zaokrąglimy w górę do najbliższej wartości całkowitej, da nam 4 sekundy. Par takich wydarzeń, kiedy gęsi się wyprzedzają, jest, tak jak już mówiłem, n kwadrat. To byłoby takie naiwne rozwiązanie, które po prostu dla każdej pary szuka maksymalnej wartości z różnicy odległości podzieloną przez różnicę prędkości, jeśli ta gęś z lewej jest szybsza. Ono byłoby poprawne, natomiast my nie możemy sobie na to pozwolić, gdyż n jest za duże. Zastanówmy się zatem, kiedy możliwie najpóźniej może nastąpić ostatnie wydarzenie. Gęsi stoją od pozycji zerowej do 10 do 9, czyli największa możliwa odległość to 10 do 9, a najmniejsza możliwa różnica prędkości, jako że to są liczby całkowite, wynosi 1. Czyli zawsze, niezależnie od danych wejściowych, maksymalnie po upływie 10 do 9 sekund wszystkie gęsi szybsze wyprzedzą wszystkie gęsi wolniejsze od siebie.
Zatem możemy wyszukiwać tej wartości poprzez na przykład przeiterowanie się po wszystkich wydarzeniach od 1 do 10 do 9 i po wszystkich sekundach od 1 do 10 do 9 i sprawdzić, czy po upływie takiego czasu wszystkie gęsi się wyprzedziły. To jednak jest znowu zbyt długi przedział czasu. I aby to przyspieszyć, zauważmy, że jeżeli już wszystkie gęsi się wyprzedzą, jeżeli każda gęś wyprzedzi wszystkie gęsi wolniejsze od siebie, to to już pozostaje niezmienne, niezależnie od tego, jak długo czasu jeszcze dalej będziemy je obserwować, one będą zawsze dobrze ustawione. Zatem możemy tej wartości sekund, po upływie której już będziemy mieć dobrze ustawienie, wyszukać binarnie. Na przykład w przedziale od 0, to jest początkowe wejście, do 10 do 9. Tutaj mamy pewność, że gęsi ustawione są już dobrze. Jeżeli będziemy wyszukiwać binarnie tego wydarzenia w takim przedziale, no to maksymalnie wykonamy logarytm przy podstawie 2, o podstawie 2 z 10 do 9, no to w przybliżeniu jest około 30 kroków musimy wykonać. No więc nie jest to dużo kroków, ale jak wygląda każdy z kroków? Załóżmy, że analizujemy, co się dzieje w danym czasie t. Jeżeli mamy czas t, no to musimy obliczyć, gdzie będzie każda z tych gęsi się znajdować. Ta gęś będzie się znajdować w odległości 2 plus t razy 6. Ta 4 plus t razy 4, ta 5 plus t razy 5, a ta 9 plus t razy 4. Gdzie czynnik, przez który przemnażamy t, to prędkość, z jaką gęś się porusza. Zatem dla każdej gęsi możemy wyznaczyć ten czas. Załóżmy, że t jest równe 3 w naszym przypadku, żebyśmy mogli to zasymulować. Tutaj nam wyjdzie 20, tutaj 16, tutaj też 20, a tutaj 21. Czyli najbardziej z przodu będzie ta gęś, następnie te będą równo i ta będzie z tyłu. Widzimy, że po upływie 3 sekund jeszcze nie zostanie wyprzedzona ta gęś przez poprzednie. Aby sprawdzić, czy te gęsi są ustawione dobrze, musimy je posortować według tych obliczonych wartości i po posortowaniu względem tych wartości sprawdzić, czy prędkości w tak posortowanej tablicy są ustawione nie rosnąco.
Jeśli one będą ustawione nierosnąco, to znaczy, że w sekundzie t możemy już wiemy, że gęsi są ustawione dobrze. Jeśli nie, to wiemy, że są ustawione źle, więc albo będziemy wyszukiwać w przedziale od 0 do t, albo w przedziale od t do 10 do 9. To jest po pierwszym kroku. Następnie znowu nam te przedziały będą jakoś tam za każdym razem dwukrotnie maleć. Zatem dla każdego t taki krok to jest posortowanie wszystkich gęsi, potem przejrzenie liniowe, w jakim porządku one są ustawione. To jest n log n operacji względem liczby gęsi. No i to wykonamy, jeżeli sobie jako maksymalną odległość między gęsiami ustalimy jako d, to taki krok będziemy musieli wykonać logarytm z d razy. Zatem ostatecznie taka jest złożoność tego rozwiązania.